Kłaniam się Państwu. Nazywam się Edmund Szwed. Od dwudziestego szóstego roku życia jestem przedsiębiorcą, a więc zawsze odpowiedzialny za siebie, za swoją rodzinę i za społeczność, którą mi powierzano. Reprezentuję Komitet Wyborczy Wyborców Partia Elblążan, czyli państwa. Pomyśleliśmy sobie, że mieszkając w jednej lokalnej społeczności, tworząc ją, mieszkając w jednym ukochanym mieście, w którym każdy mieszkając ma swoje emocje, ma swoje pragnienia, oczekiwania, pomyśleliśmy, że stworzymy Partię Elblążan. Jeśli tak się stanie, a jest to bardzo blisko, to będę po raz pierwszy w życiu członkiem partii, ponieważ dotychczas nie przynależny byłem do żadnej jakiejkolwiek partii. Stąd też ufam, że ten pomysł być może z Państwem się powiedzie, co ogromnie będzie dla nas wielką radością.